W dwa tysiące dwunastym roku na widniejącej za mną ścianie e, przeprowadziliśmy warsztaty graffiti na plaży miejskiej i to jest właśnie efekt finalny. No minęły już trzy lata, e, po tych warsztatach już tutaj nic się nie działo. Wydaje mi się, że ten efekt e, tej pracy trzeba odświeżyć, zrobić coś nowego i w związku z tym, że ostatnio wygrałem konkurs e, i postanowiłem e, połowę tych pieniędzy przekazać na zakup farb do malowania graffiti i dla zwycięzcy e, przekazać pozwolenie na malowanie tej ściany. E, konkurs e, dedykowany jest przez e, Suski Ośrodek Kultury, gdzie w chwili obecnej prowadzę warsztaty artystyczne. E, celem konkursu jest e, przedstawienie na tej ścianie motywu, który wiąże się z Suskim Ośrodkiem Kultury. E, czyli z czym kojarzy ci się Suski Ośrodek Kultury? Kojarzy ci się z zajęciami plastycznymi, kojarzy ci się tutaj z obecną plażą miejską, kojarzy ci się ze skateparkiem, który administrowany jest przez Suski Ośrodek Kultury? To już jest kwestia dowolna. W sztuce nie ma w sumie twardych reguł, w których musisz się poruszać. Liczy się kreatywność, e, zabawna forma przekazu, e, taki na pewno jest street art oraz graffiti. E, dużo koloru. E, wyłonię trzy kategorie. Zwycięzca otrzyma pozwolenie na malowanie tej ściany oraz farby do jej pomalowania. E, Nie musi mieć wcale umiejętności związanych z malowaniem sztuki graffiti, ponieważ przy etapie realizacji na pewno będę osobą, która będzie mu pomagała wykonać finalnie to dzieło, tak żeby było estetyczne oraz w pełni oddawało charakter projektu, który zostanie złożony. Drugie miejsce będzie to kilka farb do malowania graffiti, w sumie trzy. Do tego będzie płótno i tutaj zostanie wyłoniona osoba, której praca będzie miała charakter najbardziej artystyczny, oraz kategoria trzecia dedykowana dla szkół podstawowych. I tutaj nagrodą finalną będzie zestaw markerów oraz Black Book, czyli twój pierwszy jakby zeszyt do szkiców, w którym każda osoba może ćwiczyć swoje projekty, jakby przygotowywać się już do czegoś bardziej dojrzałego.
E, Na efekty waszych prac czekam do dwudziestego dziewiątego maja e, tego miesiąca, e, żebyście te prace złożyli albo mi osobiście, możecie mnie spotkać e, w Suskim Ośrodku Kultury, bądź na skateparku, bądź nawet <laughs> gdzieś na mieście przechodząc. E, Możecie je też wysłać na adres mailowy, który jest podany w opisie oraz który wyświetla się teraz tutaj w tym momencie. E, Możecie także e, przekazywać wasze prace do Suskiego Ośrodka Kultury, gdzie ja później e, będę je przeglądał. E, Finał odbędzie się drugiego czerwca w Suskim Ośrodku Kultury o godzinie piętnastej, czyli wtorek, drugiego czerwca, godzina piętnasta w Suskim Ośrodku Kultury, który mieści się w pomieszczeniu e, wynajmowanym Centrum Sportu i Rekreacji w Suszu na ulicy Piastowskiej pięć C.